W tym nagraniu zajmiemy się dwiema emocjami – smutkiem i wstrętem. Dzieciństwo kojarzy nam się z radością i beztroską, jednak w palecie dziecięcych emocji jest też miejsce na te mniej przyjemne. Ja nazywam się Sandra Kalista, jestem psychologiem i pedagogiem. Na co dzień pracuję w żłobkach i przedszkolach MegaMocni. Oprócz tego prowadzę szkołę dla rodziców i trening umiejętności społecznych. Zapraszam. Wyzwania rozwojowe, nawiązywanie nowych relacji czy zmiany w życiu rodzinnym mogą powodować różne emocje. Może pojawić się również smutek. Choć to dla nas emocja niekomfortowa, czasami chcemy jej szybko zaradzić, szybko pomóc dziecku, musimy też pozwolić na to, żeby ona wybrzmiała, żeby dziecko się z nią oswoiło i żeby ją przyjęło. To znaczy należy pokazać dziecku, że nie ma co się wstydzić tego, że ktoś jest smutny, że nie wypada się smucić. Smutek odczuwamy wszyscy, dlatego najlepiej go rozpoznać, aby pomóc mu odejść. Co najczęściej smuci nasze dziecko? Zmiany w rutynie, trudne relacje z rówieśnikami czy problemy rodziców. Dziecko bardzo je odczuwa i przeżywa je na swój dziecięcy sposób. Czasami wydaje nam się, że dziecko smuci się z błahego dla nas powodu, niezrozumiałego. Ważne jest to, aby zrozumieć dziecko, że zepsuta zabawka czy przegrana w planszówce lub kłótnia z rówieśnikiem może wywołać wielkie emocje, może wywołać wielki smutek. Z biegiem lat dziecko potrafi hierarchizować te zachowania i te emocje. Dla dzieci bardzo ważna jest akceptacja ze strony dorosłych, rodziców, ale i rówieśników. Dlatego smutek wybrzmiewa tak głośno, tak bardzo widocznie. Dziecku bardzo zależy, żeby być zaakceptowanym w grupie, żeby być lubianym, dlatego jeżeli tak nie jest lub jakieś małe wskazówki chociaż mówią o tym, że dziecko jest przez kogoś nielubiane, smutek pojawia się od razu. Jak może objawiać się smutek u dzieci? Nie zawsze możemy spodziewać się oczywistych reakcji. Czasami dziecko próbuje przykryć swoje prawdziwe samopoczucie. Może, mogą być to zachowania hipoaktywne, czyli dziecko może być senne, płaczliwe, zmęczone lub po prostu smutne, ale może być też nadpobudliwe, może mieć problemy ze snem lub może bardzo szybko zmieniać swoje samopoczucie i zachowanie. Jeżeli takie sytuacje i takie zachowanie utrzymują się długo, może to być wskazówka do tego, żeby rodzic skonsultował się ze specjalistą. Trudne emocje są bardzo wymagające dla dzieci, ale i dla rodziców. Czujemy, że musimy szybko pomóc i zaradzić. Oczywiście dziecko potrzebuje naszego wsparcia, jednak róbmy to mądrze. Po pierwsze, nie bagatelizujmy uczuć dziecka. Szanujmy to, że mały smutek dla nas może być dla niego czymś dużym. Na przykład zgubiony ulubiony miś, z którym dziecko zazwyczaj zasypia, może wywołać duży smutek, kiedy tego misia przy śnie nie będzie lub przy zasypianiu. E, możemy tego nie rozumieć, bo dla nas to jest mała rzecz, jednak warto dać zrozumienie dziecku, że ten miś to dla niego poczucie bezpieczeństwa, że to jest Przytulanka, przy której czuje się na tyle bezpiecznie, żeby pójść spać. Nie mówmy też zbyt wiele, nie zasypujmy dziecka zbędnymi komunikatami. Ono nie potrzebuje teraz słuchać naszego elaboratu. Czasami potrzebuje ciszy, przytulenia lub jednego słowa rozumiem. Pomyślmy też, co my chcielibyśmy usłyszeć, a może właściwie czego nie chcielibyśmy. Czyli wszystkie komunikaty związane z przekazem, a nie mówiłam, zrób tak i tak, wiedziałam, że tak będzie, to może ym, zastąpić je tymi, które naprawdę dadzą wsparcie naszemu dziecku. Pomyślmy o tym, co my chcielibyśmy usłyszeć. Nazywajmy uczucia i dajmy zrozumienie. Kiedy nasze dziecko jest smutne z tego powodu, że na przykład spotkanie z jego ulubionym kolegą dobiegło końca, spróbujmy powiedzieć: rozumiem, że jest ci smutno, że musicie skończyć już swoje spotkanie. Zamiast mówić: oj, przestań, zobaczycie się już niedługo, nie ma co przeżywać. Dostrzeżenie przez rodzica pragnień i emocji, jakie odczuwa dziecko, obniża napięcie i daje ulgę. Książki, jakie mogę polecić w tym temacie, to Zmartwienia Róży, Co to za mina, czy Kiedy nadchodzi smutek. Wstręt odbieramy jako negatywną emocję. Jest jednak dla nas nośnikiem wielu informacji. Daje nam znać o tym, co niebezpieczne lub pokazuje nam coś, co dla nas jest po prostu szkodliwe. Wstręt związany jest z węchem, smakiem, dotykiem i zapachem. Uczucie wstrętu nie jest wynikiem racjonalnego myślenia, a odpowiedzią organizmu na bodźce zewnętrzne. To, co kogo obrzydza, jest kwestią indywidualną, ale zróżnicowaną też pod względem kulturowym i wiekowym. Kiedy myślimy o wstręcie u dzieci, łączymy go zazwyczaj z jedzeniem. To znaczy wydaje nam się, że dziecko nie chce lub niechętnie e, będzie smakowało nowych rzeczy, że struktura różnego jedzenia, płynność, kolor może obrzydzać go i nie będzie chciało e, w ogóle próbować. Wydaje nam się, że dzieci uwielbiają się brudzić, dotykać błota czy piasku. Część dzieci pewnie tak, bardzo lubi takie zabawy, ale kolejna część dzieci może czuć niechęć do dotykania różnej struktury rzeczy. E, dlatego może to być związane z integracją sensoryczną, ale nie zawsze musi. Pamiętajmy, że integracja sensoryczna nie związana jest tylko z dotykiem. Warto, aby dziecko oswoiło się z różnymi strukturami, próbowało powoli, z biegiem czasu, lat czasami e, oswoi się z daną rzeczą i chętnie będzie się brudzić. Przymuszanie dziecka do rzeczy, do których czuje wstręt, może pogłębić to uczucie, a nie być rozwiązaniem. Za dzisiaj bardzo dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek. Ale to brzydko brzmi. Myślałam, że chcesz coś pstryknąć, powiedzieć, że jeszcze raz. <laughs> Nie.